Warto docenić takie osoby, takie przedsiębiorstwa.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie wojewodo, spotkaliśmy się, żeby porozmawiać, myślę, o takiej niezwykle cennej inicjatywie. Bank Gospodarstwa Krajowego wyszedł rok temu z inicjatywą, która nazywa się STERNIK. To jest taki konkurs dla firm i instytucji, no, który ma pokazywać, że w czasach pandemicznych można nie zwalniać pracowników, można szukać innych rozwiązań i tę działalność utrzymać. Pan objął patronatem tą inicjatywę. Proszę powiedzieć, dlaczego zgodził się pan, no właśnie, promować trochę swoją osobą także, myślę, to cenne działanie.
No, w dobie kryzysu to ci, którzy potrafią, potrafią wyjść, pójść do przodu, którzy potrafią em, zaprzęgnąć do, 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 do działania, do nowego działania, czy, czy nowych ludzi do tego zaangażować i, i, i jakby wyjść, wyjść naprzeciw kryzysowi, poradzić sobie, zrealizować nowe projekty, zrealizować innowacje w, w swojej firmie. To są bardzo cenni, bardzo cenne wzory dla społeczeństwa i trzeba ich dostrzec czasami, trzeba ich wydobyć, wyłuskać gdzieś z, z grupy, z grupy szerszej i w mojej ocenie warto docenić takie osoby, takie przedsiębiorstwa, ale nie tylko, bo przecież w tym, w tym, w ubiegłorocznej edycji braliśmy pod uwagę także instytucje administracji rządowej, samorządowej. Braliśmy pod uwagę instytucje ochrony zdrowia, bo akurat w pandemii to one kluczową rolę odgrywały i, i one były tym pierwszym, pierwszym, pierwszą linią frontu walki z pandemią i także niektóre radziły sobie lepiej, niektóre radziły sobie gorzej, niektóre bez przerwy żadnej przyjmowały pacjentów, niektóre zamykały się i bardzo długo były, były niedostępne dla, dla, dla pacjentów, więc warto było podjąć takie, ta, taką akcję i wskazać, nagrodzić tych, którzy, którzy potrafili to zrobić. Ale po, po roku czasu widzimy, że kryzys się zmienił, a się, ale się nie skończył, a przedsiębiorcy Dobrzy przedsiębiorcy w dalszym ciągu zasilają naszą gospodarkę, w dalszym ciągu tworzą dla niej nowe, stabilne podstawy funkcjonowania.
Co zyskuje w Pana ocenie no, taki laureat, czy nawet taka instytucja, firma zgłoszona do tego konkursu? Bo myślę sobie, że to jest taka chyba najlepiej rozumiana promocja w wymiarze, no już nie tylko warmińsko-mazurskim, ale ogólnopolskim.
No, prócz, prócz nagród, wśród których było także no, swego rodzaju działania promocyjne dla, dla takiej firmy, no to ona sama, sama też może zobaczyć, sam, bo to jest tam jest w procesie jakiejś autooceny się to dokonuje, może sama zobaczyć to, te dobre praktyki, które, które stosowała i, no, no, i w mojej ocenie właśnie stać się wzorem dla społeczności, czy to regionalnej, czy, czy nawet wypłynąć na szersze wody ogólnopolskie i mam nadzieję, że z wieloma firmami, bo, bo my wiele firm tak, tak naprawdę paradoksalnie dostrzegliśmy dopiero w pandemii, widząc, jak sobie świetnie radzą, jak potrafią przestawić też profil produkcji i, no i mam nadzieję, że one skorzystają i, i będą, i mają szansę wypłynąć na, na szersze wody.
To prawda. Tegoroczna lista, czy możliwość zgłaszania się już zamknięta, ale prawdopodobnie podejrzewam, że przedstawiciele Banku Gospodarstwa Krajowego ze mną się zgodzą, spodziewać się możemy trzeciej edycji tego konkursu. Jak zachęciłby Pan potencjalnych jego laureatów, czy potencjalnych tych, którzy chcieliby się zgłosić właśnie do tego, żeby przyjrzeć się temu konkursowi i może właśnie wziąć udział?
No, warto to właśnie z dwóch powodów. Pierwszy, sam, sami dla siebie zobaczyć, bo Bank Gospodarstwa Krajowego, posiadając jakby wykwalifikowane kadry do tego, potrafi przygotować takie, jakby takie testy, które, które pozwalają nam zobaczyć, zobaczyć jak, jak, sobie, jak my sobie radzimy w sytuacjach kryzysowych, jak stawiamy sobie cele, jak, jak te cele realizujemy, jakich narzędzi do tego używamy. To jest jakby jeden aspekt, a drugi to, że to rzeczywiście zapewnia rozpoznawalność, zapewnia taką możliwość wyjścia, wyjścia szerzej i, i jestem przekonany, że, że jest szansą rozwojową także dla, dla przedsiębiorstw, dla, dla firm, dla administracji, dla, dla tych, którzy, którzy na tym rynku funkcjonują często już od lat, a dzisiaj mają szansę w takim konkursie być dostrzeżone.
Drodzy Państwo, zachęcamy do tego, żeby z tą inicjatywą się zapoznać. Przypomnę, STERNIK, konkurs organizowany przez Bank Gospodarstwa Krajowego pod honorowym patronatem Artura Chojeckiego, wojewody warmińsko-mazurskiego, który był Państwa i moim gościem. Nasza rozmowa do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Panie wojewodo, piękne dzięki za spotkanie.
Bardzo dziękuję również.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.